Siemanko, jak widać z tyłu, dzisiaj wylądowałem na Mazurach, Iława Główna i kolarstwa kolejowego ciąg dalszy. Będziemy sobie wracali rowerkiem do Torunia. I dzisiaj traska taka, jaką lubię, jeziorka, lasy. No mam nadzieję, że nie będzie takiego kopania w piachu jak ostatnio, bo dzisiaj bardziej przyłożyłem się do wyznaczenia trasy, no ale nigdy nie wiadomo. Dzisiaj wyjdzie około 100 km, jakieś 550 metrów przewyższeń, także parę góreczek wpadnie. Zapraszam na kolejną tułaczkę. O, wyjeżdżamy z Iławy. Na początku taki asfaltowy kawałek. Pierwotnie plan był, żeby od razu tutaj jechać bokiem przez las, ale już wyczaiłem, że na dzień dobry kumucik chciał mnie w piachy wpędzić. No i polecę sobie kawałek tą asfaltową dróżką i później przerzucimy się na szuterki. Długo się zastanawiałem, czy w ogóle dzisiaj jechać, bo oczywiście na weekend pogoda musiała się popsuć. W sensie popsuć, bo nastąpiło spore ochłodzenie. W tej chwili jest 6 stopni. W porywach ma być dzisiaj do 10, a tu człowiek już się przyzwyczaił do wysokich temperatur. 20 stopni praktycznie codziennie było. A dziś trzeba było wyciągnąć zimowe ciuszki. No ale na szczęście wygrał głos rozsądku i mówię: jadę. Jadę, co będę w domu siedział.
Tu się nie ma co trzeba jechać. Jedziemy!
O proszę, jaka fajna ścieżka rowerowa. O, widoczki fajne. Ala tapetka, jaka była kiedyś w Windowsie XP. Na pewno kojarzycie.
Jak widać pierwsze szuterki. Cześć kotek. No, pogoda się zmienia diametralnie, bo przed chwilą Garmin pokazywał mi 6 stopni, a teraz mi pokazuje 17. Za ciepło się ubrałem. Jeszcze dzisiaj rano sprawdzałem. W maksie 10 stopni miało być. To pewnie jest 10 stopni w cieniu, ale w słońcu wiedziałem, że za fajna jest ta droga. O, jakieś piochy na sam koniec. Na szczęście zaraz asfalt się zaczyna. Nadleśnictwo Brodnica. I na szuterki. No, jest chłodniej, większa wilgoć i po takich piachach da się normalnie jechać. A w lato to raczej tu byłby wypych. Opsa. No, tu zrobię sobie krótką pauzę. Coś zjem, wygrzeję się na słoneczku i ruszam dalej.
Most na Skarlance w Grzmience. Tak to się nazywa. No, idealnie. O, to teraz coś czuję, wspinaczka będzie. Konkret. Hop. No, zbiorników wodnych to tu jest więcej niż rakiet w Moskwie. Już przestałem liczyć, co chwilę koło jakiegoś przyjeżdżam. O. A jeszcze 3,5 km po takich piachach.
Pięknie. Patrzcie na to, nie? Ja pierdzielę. Szutrostrada. Energy Gel <clears throat> z Biedronki. Ale paskudztwo. To jest tak słodkie, że nawet czysty cukier nie jest tak słodki. A lepi się tak, że można byłoby tym opony zalepić. Jak się przedziurawi. Uff. Z tyłu za mną na wzniesieniu piękny zameczek. A to oznacza, że jesteśmy w Golubiu Dobrzyniu. Także Golub Dobrzyń jest znany z dwóch rzeczy. Po pierwsze z turniejów rycerskich, które odbywają się na tym zamku. A drugie z pewnego incydentu, który miał tutaj miejsce, o ile się nie mylę, 2 lata temu, gdzie na jednej z ulic nieopodal stąd wypadła trumna z karawanu gościowi na zakręcie i wyleciała na środek ulicy. A na sam zamek nie wjeżdżałem, bo wycieczkę do Golubia na zamek mam w innym filmie. Gdzieś tutaj podepnę go z prawej strony, jakby ktoś był zainteresowany, można sobie zobaczyć. No, na tym fragmencie między Golubiem a Toruniem to miękkiej gry nie będzie. A, pamiętam. Dużo piachów, pod tymi piachami jeszcze korzenie są sprytnie pochowane.
Ła. Przed chwilą mijałem gościa. Jechał trekkingiem z sakwami. Taki biedny, zrezygnowanym. Krzyknął tylko do mnie: panie, ale tu jest straszna droga. No jest. Ja sobie nie wyobrażam tutaj, jakbym miał trekkingiem jechać. Na cienkiej oponie. Na 45 mnie ostro tarmosi. Ła! O, kurde, ale dziury. Patrzcie, jakie dziadostwo. Ale ja lubię się tak upodlić. Ja jestem męczennikiem. Jeszcze mi tu kurzą, żebyś ciulu w nocy w klocki Lego wdepnął. Zajebista droga. Taka kurna niezarówna. No, w końcu zmiana nawierzchni. Już mi coś w sterach trzeszczy. Już było tyle ujebów na tej trasie. No w sumie nie ma się co dziwić. Nagrać się nie nagrało, ale dwie lochy z młodymi. Dziki. Teraz nie wiem, kuźwa, czy tam jechać, czy nie. Niby uciekły, ale olbrzymie. Urwa, jak mój rower. Uff. Dobra, chyba sobie poszły. A jakby mnie pogoniły, to bym był w dupie. A co tu się wydarzyło? O, fuck. Wszystkie znaki na niebie i ziemi mówiły, żeby tu nie jechać. Najpierw dziki, teraz kurde zwalone drzewo na drodze. No nic. Tu sobie zejdziemy. O.
Ja pierdolę. Jeszcze się z motorem zderzył. O, ja już ostatnia prosta do domu. Oczywiście po piachu. Wyszło 105 km i dokładnie, no Garmin 716 metrów przewyższeń. No było ciężko, było trudno, ale było fajnie. Jak jest łatwo, to jest nudno. Także jak dotrwałeś do tego momentu, to dzięki za oglądanie. Zostaw łapkę, może suba. Niech to będzie dla mnie jakaś forma nagrody za mój wysiłek. No i do następnego. Narka.